Polska i Krzysztof Bosak, Konfederacja. Witam serdecznie panów.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Panowie, ta sytuacja na granicy ciągle niebezpieczna i zaczniemy od tej strony, skoro od tej przedstawianie nam nie wyszło. Migranci coraz bardziej agresywni, to potwierdza Straż Graniczna i wszelkie służby, które tam są. Inspirowani są, o tym wiemy, przez służby białoruskie. Jak panowie widzą tę sytuację w tej chwili? Bo to już jakiś czas minął od początku.
No, ja uważam, że musi być twarda postawa naszego państwa i nie może być żadnego przepuszczania, dlatego że tylko to w stanie jest ochronić kolejne osoby przed decyzją o zapłaceniu ciężkich pieniędzy za próbę dostania się do Europy przez szlak białoruski. I mamy już takie informacje, że ten szlak białoruski jest na tych wewnętrznych czatach osób myślących o migracji do Europy uważany za nieefektywny, nie wart swoich pieniędzy, nie wart ryzyka.
No ale jednak jest ich jeszcze sporo.
Że no oczywiście, bo kilka tysięcy osób na Białoruś przyjechało i część z nich zainwestowało w to spore oszczędności, więc łatwo nie zrezygnuje. Natomiast dla wygaszenia problemu w dłuższej perspektywie kluczowe jest, żeby kolejne osoby nie podejmowały takich decyzji. I to jest, powiedziałbym, no, dosyć brutalna logika tej sytuacji. To znaczy im ci, którzy już tam są, będą mieli trudniej, tym mniejsza będzie baza rekrutacyjna nowych osób. One będą wybierały szlak przez Bałkany, być może jakieś inne. Widziałem z komunikatów, którymi oni się posługują, że rozważają między sobą, a może przez Kaliningrad, a może przez Rumunię, przez wizę pracowniczą, może przez Polskę spróbują się dostać, ale jako legalni pracownicy. Przecież nasze państwo rozdaje bardzo szeroko wizy dla pracowników także z tych państw, o których mówimy, niedużo, ale jednak. Natomiast ta nielegalna migracja widać, że będzie dla nich bardzo trudna i dokładnie tak powinno być. Wszystkie te opowieści o rozszczelnieniu granicy, no, jako Konfederacja jesteśmy partią opozycji, aczkolwiek zdecydowanie się odcinamy od tej niebotycznej naiwności, jaką w ostatnich miesiącach zaprezentowały Lewica czy Platforma Obywatelska.
Lewica czy Platforma Obywatelska dla odmiany mówią, że to wy jesteście bez duszy, nie zwracacie uwagi na cierpienia tych ludzi na granicy.
Musimy być odporni na taką retorykę szantażu moralnego i sentymentalizmu, dlatego że ta retoryka ostatecznie prowadzi do rozkładu państwa, do otwarcia granic i do braku prowadzenia jakiejkolwiek świadomej polityki i do ustępowania w każdej kwestii. To się później kończy tak jak w wielu państwach zachodnich, że ten, kto jest najbardziej brutalny, najgłośniejszy, ten narzuca reguły gry. Nie możemy się na to zgodzić.
Pan poseł Bosak.
Oczywiście uważam, że trzeba rozmawiać ze wszystkimi, bo inaczej się problemu nie rozwiąże nigdy.
Tak. Nie, pan poseł Bosak teraz.
Znaczy takie rzeczy mówią często, jakie pani redaktor tutaj mówi, takie rzeczy często mówią politycy po to, żeby właśnie pokazać swoją silną pozycję. Natomiast prawda jest taka, że zawsze tam, gdzie nawet toczy się wojna, tam za kulisami na poziomie operacyjnym jest kontakt wywiadowczy. Dyplomaci czasem na bardzo niskim poziomie rozmawiają ze sobą. I sam fakt wspomniany tutaj, i nikt z nas tu przy stole nie postuluje spotkania głów państw.
Trochę co innego kontakt wywiadowczy niż rozmowy głów państw, prawda?
Nikt nie postuluje uznania Łukaszenki za głowę państwa.
Także jechanie.
Natomiast nawet przy tym stole padła wcześniej wypowiedź, że komendant Straży Granicznej skierował jakieś pismo, no przecież gdzie je skierował? Nie do kwatery głównej NATO w Brukseli. Skierował je do swoich odpowiedników białoruskich. Więc taki kontakt roboczy jest normalnością także w sytuacji państw, które są w konflikcie. I jeżeli chcemy, żeby konflikt nie przerodził się w wojnę, to musimy też wysyłać ludziom, którzy tworzą ten cały biurokratyczno-militarny aparat, że po polskiej stronie nie są ludzie, którzy chcą do nich strzelać. Przecież tam też są ludzie, którzy rozumieją absurd sytuacji, w którą zostali wepchnięci, przynajmniej część z nich. I naszą rolą jako państwa polskiego jest wysyłać do nich sygnały, że po tej stronie nikt nie zmierza do eskalacji.
Ale to oni mówią na tym filmiku, prawda? Oni będą strzelać w powietrze.
Nikt nie zmierza do eskalacji po naszej stronie, więc kontakt na poziomie roboczym może być i tu się nie ma co oburzać w kwestii negocjowania z bandytami czy z terrorystami. Owszem, negocjuje się także z bandytami, także z terrorystami, po to policja ma negocjatorów na szczególne sytuacje. To może brzmieć dla nas moralnie oburzająco, ale tam, gdzie chodzi o ochronę życia ludzkiego, pokoju, bezpieczeństwa, tam rozmawia się z tymi, którzy to bezpieczeństwo stwarzają.
No ale nie bierze się za telefon jako głowa państwa i nie dzwoni
Ale pani
Nie bierze
się do Łukaszenki
redaktor.
i dlatego wyraźnie to...
i się dzwoni, no słuchaj Aleksandr, no wiesz co, no przepraszam.
Tylko panie redaktor, druga połowa tej monety. Jak to jest, że ten konflikt trwa tyle miesięcy, a Unia Europejska nie uchwaliła twardych sankcji? Otóż tak jest z prostego powodu. Mechanizm sankcyjny wymaga jednomyślności w Unii Europejskiej. Tej jednomyślności po prostu nie ma. Dlaczego polski prezydent podróżuje po różnych państwach, polski premier podróżuje, nasi dyplomaci wszędzie rozmawiają? Żeby przekonać. A to przekonywanie to presja na tych ostatnich, którzy zablokują.
To już trochę trwa, ze 3 tygodnie chyba, kiedy postanowienie było o sankcjach
To trwa od miesięcy, pani redaktor, i nacisk na
Bardzo.
tych ostatnich.
sankcje był jeszcze wcześniej, zanim na dobre rozkręcił się kryzys migracyjny.
Mhm.
I to jest ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć. Państwa zachodnie robią dobry biznes z wieloma firmami na Białorusi. Dla nich kryzys migracyjny jest w ogóle nieistotny, ten, który my tu mamy jako problem.
Ale przejazd na przykład z częściami do samochodów z Białorusi i transport do Chin jest istotny.
Dla nich biznes jest istotny, dla nich transport do Chin jest istotny i oni nie chcą żadnych blokad. Dla nich interesy gospodarcze są ważniejsze niż prawa człowieka, niż tak zwane wartości europejskie, niż interesy państwa polskiego.
Dlatego pociągi towarowe są ważne, które mogą przejeżdżać.
Tak,
I dlatego nie ma twardych sankcji.
Tak, panie pośle.
tak, twarde sankcje są na pewno.
Nie, pan poseł Bosak.
Ale panie ministrze, no proszę,
Nie, nie, nie wchodzimy na takie
Te miśki
ale panie
tory.
opozycji, no naprawdę.
ministrze, no to już po prostu, no niech pan...
Przepraszam, rozmawiamy o kryzysie na
Ja
Nasz człowiek w Moskwie, no to...
granicy. Pan poseł Bosak, potem pan poseł Klimczak.
W Moskwie i nasz człowiek w
Przepraszam.
Panie...
Warszawie, no.
Dobrze,
To były
Nie,
panowie.
słowa liderów Platformy, no.
zostawiamy to. Panowie,
Nie
Panowie,
proszę.
przekrzykujmy się, bo...
ale w ten sposób to żadnych
Pan poseł Bosak. Pan
Ale,
problemów nie
senator.
aha, nie, to jest mentalność Kalego.
rozwiążecie.
Bo wam wolno, a nam nie.
No ja...
I jeżeli dotykamy tej samej
Ale przecież krzyczycie cały
Ale
materii, to mówmy, ja mogę czegoś nie pochwalić, ale wy nie wybielajcie swoich błędów.
czas. Ale my nie wybielamy
Pan poseł Bosak.
Dobrze, panowie, pozwólcie, że odniosę się jednak do wypowiedzi pani europoseł Ochojskiej.
swoich błędów.
Krótko, ale konkretnie, 5 rzeczy. Po pierwsze, pani Ochojska powiedziała, że pomiędzy atakującymi mogli być funkcjonariusze służb białoruskich. Jest to wielce prawdopodobne. Jeżeli chce się sprokurować, sprowokować ataki, to trzeba tych ludzi zachęcić i ośmielić.
Tak.
I przypomnijmy, że w pierwszych zdjęciach z cięcia drutów, atakowania jakimś tam szpadlem i tak dalej, byli ludzie wyglądający łudząco podobnie do nas, bardziej jak Słowianie z Polski czy z Białorusi, niż jak przybysze z Bliskiego Wschodu. Natomiast to, że tam mogli być ci, którzy podjudzają, zachęcają w żaden sposób, i to weszła pani Ochojska w tą logikę, nie usprawiedliwia tych, którzy wdali się w to wciągnąć. I dlatego też trzeba zauważyć, że na przykład były tam manifestacje wręcz Kurdów, którzy nie chcieli dać się wciągnąć w atakowanie granicy, bo oni uznają się za migrantów, którzy chcą przemigrować do Niemiec i nie zamierzają bawić się w wojnę z polskim wojskiem czy polskimi służbami granicznymi.
Nerwy im puściły, panie pośle.
Także tam też jest pewne spektrum postaw i nie każdy, kto tam przyjechał na Białoruś, jest agresorem, czy chce być agresorem. Mamy też informację, że niektórzy z nich byli bici za to, że nie chcą atakować.
Tak.
To też jest dramat tych ludzi, ale też cena ich głupoty, że pojechali do państwa w stylu sowieckim rządzonego dyktatorskiego, nie sprawdzając w internecie, że tam są ludzie aresztowani, bici, że tam zostały rozbite ruchy opozycyjne i naród stłamszony, mimo że chciał wolności, to ma dyktatora na nie wiadomo jak wiele lat. Dalej, presja na granicę. Nie ma racji pani Ochojska, mówiąc, że tej presji nie było. To pokazuje, że się w ogóle nie interesowała tym, jak wyglądała nasza granica z Białorusią wcześniej. Straż Graniczna regularnie cały czas miała problem z próbami przenikania nielegalnego, w szczególności migrantów z Kaukazu, między innymi Czeczenów, próbujących nielegalnie dostać się, czy to w pociągach, czy z ciężarówek do Niemiec, do ciężarówkach.
No ale czemu taki przekaz służy?
Następna sprawa, pani Ochojska, podobnie jak część innych liderów opinii, uparcie nazywa migrantów ekonomicznych uchodźcami. To nie są uchodźcy, a przynajmniej 90% czy większość z nich nie jest uchodźcami, a przede wszystkim oni nie chcą składać w Polsce, co pani Ochojska powiedziała, wniosków azylowych.
Tak, oni chcą przeciąć ogrodzenie, żeby złożyć wnioski.
Ogromna większość z nich chce złożyć wnioski azylowe dopiero w Niemczech.
No to...
I ostatnia sprawa, ci, którzy chcieli złożyć wnioski azylowe, dostali się do Polski, tu zostali zatrzymani, trzeba to powiedzieć, są przez polskiego podatnika utrzymywani. Ponad 1000 takich osób między innymi zostało zakwaterowane na poligonie w Wędrzynie, przy granicy niemieckiej, w jednostkach wojskowych. Tam są utrzymywani, żywieni i naprawdę jakby też nie dajmy sobie narzucić tej narracji, że jak ktoś się przedostanie na polską stronę, to zamarza i umiera w lesie, bo
Znaczy ci, którzy chcieli złożyć wniosek, to chyba nie składali przez cięcie ogrodzenia, tak.
No nie.
Polska jest takim bezdusznym, brutalnym krajem. Tak nie jest.
No nie, no to się zgadzam się z panem posłem przecież w tej sprawie.
No. Można?
Przecież, no nie no, ale przecież ja mówię podobnie tutaj jak pan.
O, to dobrze, bardzo dobrze, że się zgadzacie. Panie pośle.